Dobry wieczór. W środę pierwszego kwietnia w Studiu Lotto wita Państwa Anna Rusiecka. Dziś prima aprilis, ale mogą być Państwo pewni, że u nas żadnych żartów ani psikusów nie będzie. No bo jeśli chodzi o pieniądze, to przecież nie ma żartów. A u nas chodzi o naprawdę duże pieniądze. Rozpoczynamy Multilotkiem Plus. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa, trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt trzy, piętnaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt siedem, czterdzieści i trzydzieści pięć. Liczba trzydzieści pięć jest plusem. Informuję Państwa, że po wczorajszym losowaniu dużego lotka stwierdzono jedną wygraną z sześcioma trafieniami, płatną pięć milionów czterysta dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. Szczęśliwy zakład został zawarty metodą na chybił trafił w Wojkowicach. Jest to wrocławski oddział Totalizatora Sportowego. Bardzo serdecznie gratulujemy wygranej. A teraz już losowanie Twojego szczęśliwego numerka. Proszę przygotować swoje kupony. Startujemy. W kasecie maszyny losującej znajduje się czterdzieści pięć kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i losujemy cztery liczby.
Wylosowane liczby to osiem, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden i dziesięć. Kolejne losowanie, tym razem w kasecie maszyny losującej jest trzydzieści sześć kolejno ułożonych kul. Zwalniamy blokadę i losujemy jedną liczbę. Wylosowana liczba to dwa. I jeszcze jedna informacja. Trwa sprzedaż losów loterii Multivabank. W tej loterii czeka wygrana w wysokości stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych, dziewięć wygranych po dziesięć tysięcy złotych, a łączna pula na wygrane w tej loterii to ponad pięć milionów osiemset tysięcy złotych. A teraz już powtórzę wyniki wszystkich losowań. Zacznę od Multilotka Plus. trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt dwa, trzy, dwadzieścia trzy, trzydzieści, sześćdziesiąt trzy, piętnaście, dziewięć, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt siedem, jeden, trzydzieści osiem, czterdzieści sześć, sześćdziesiąt siedem, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt siedem, czterdzieści i trzydzieści pięć. Liczba trzydzieści pięć jest plusem. Twój szczęśliwy numerek osiem, dwadzieścia siedem, czterdzieści jeden, dziesięć oraz liczba dwa. Jutro spotkam się z Państwem na trzech losowaniach Multilotka, Ekspres Lotka i Dużego Lotka. Oczywiście o dwudziestej drugiej. Do zobaczenia, dobranoc.